Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku zagrałem z kolegą na donutsmp. Na końcu odcinka dostałem bana, zostawcie łapkę, subę, no i bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania.
Plus rzucasz? On nic nie dostaje. O! Daj armor standy. Dead! Inteligent. Ile pereł? Standy. Gadżet, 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 gadżet! Gadżet, gadżet! Gadżet, gadżet! To jest Rosja. Rosja lub Ukraina w niektórych częściach.
Tepam, tepam.
No słyszę przecież, no nie musisz gadać 30 razy. <gasps> On ma jakiś enchantowany totem. A nie, to ty masz. Ej, co robić?
O kurde. GG.
Ej, co robić?
Potrapię, potrapię.
Co robić? I spawna?
Nie, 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 nie.
Chroń naszej ojczyzny.
Miłość do męcz.
Polaków bezbronnych.
Zagubi się.
Ej, mi się znów to coś włączyło.
Aha. Zdedałem. I bana mam.
Ra-pa-pa, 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 ra-pa-pa.